Partnerstwo bliskości. I jak teoria więzi może pomóc nam w zbudowaniu dobrych, szczęśliwych związków? Zapraszam. Bardzo często dostaję właśnie takie pytania i konsultuję problemy związane z czym? No oczywiście z relacjami. Jak to się mówi, <laughs> miłości do garnka nie włożysz, ale do sukcesu się nie przytulisz, <laughs> czyli mamy dzisiaj bardzo dużo wiedzy na temat budowania kariery, planowania, wiecie, te wszystkie tematy w stylu bądź asertywny, nie? No, działaj, osiągaj cele, planuj i tak dalej, i tak dalej. Natomiast z drugiej strony przydałoby się chociaż trochę wiedzy, prawda, na temat budowania relacji, bo tak naprawdę z pracy kiedyś wychodzisz, przynajmniej powinieneś, tak dla zdrowia, a relacje po prostu ciągle są, bo to jest ta unikalna sieć, do której ty zostałeś stworzony, w której jesteś postawiony i która tak naprawdę nadaje ogromne znaczenie dla twojego życia. Na poziomie biologicznym stwierdzono, że ta potrzeba więzi w naszym życiu jest całkowicie, całkowicie uzasadniona. No wiecie, kiedyś były takie badania jeszcze wtedy, kiedy można było robić i obserwować takie rzeczy jak to, że w czasie wojny na przykład oddzielano dzieci od rodziców i dzieci były najedzone, posłuchajcie, zadbane, a jednak umierały, dlatego że nie było kogoś, kto się o nie naprawdę troszczył emocjonalnie, który mówił do niej i mówił do nich. I to pokazywało, że nawet tak zadbane dzieci w sensie fizycznym tak naprawdę bardzo, bardzo potrzebowały emocji, dotyku i poczucia więzi. Były też takie, posłuchajcie, bardzo ciekawe eksperymenty, w których poddawano jednego z partnerów, wiecie, takim małym, oczywiście niskim jakimś tam szokom elektrycznym, takim ha, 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 nie? I badano reakcję na stres wywołany przez ten eksperyment w momencie, kiedy ktoś trzymał tą osobę za rękę. I teraz, jeżeli była to obca osoba, to reakcja na stres była niższa niż normalnie, ale jednak dosyć wysoka. W momencie, kiedy tą osobę za rękę trzymał partner, mąż, żona, to okazywało się, że ten dotyk bardzo obniżał poczucie stresu i takiego napięcia związanego z tą sytuacją. Tutaj mamy taką teorię, która mówi, że bo wszyscy potrzebujemy bezpiecznej bazy, czyli na przykład małe dzieci, wiecie, rozrabiają, bawią się, nawet w obcym środowisku, przynajmniej niektóre z nich, bo niektóre nie.
W momencie, kiedy za nimi jest mama, prawda? Ale robiono takie eksperymenty, że mama wychodziła i dziecko zostawało w tym samym otoczeniu z obcą osobą i traciło zupełnie chęć do eksplorowania, ponieważ czuło się jak? Niebezpiecznie. Więc zobaczcie, my potrzebujemy takiej bezpiecznej bazy. I prekursorem takich badań, takiej teorii, która jest neopsychologiczna, to i trochę takiej, wiecie, nomenklatury, był lekarz i psychoanalityk John Bowlby, tak? Który zastanawiał się nad tym, nad czym zastanawia się w sumie cała psychologia, jak pierwotne wzorce, czyli wzorce z rodziny, jakie wynosimy, mają wpływ potem na kształtowanie się tych modeli, w jakich my potem prowadzimy nasze relacje. I w wyniku tam długotrwałych, wieloletnich badań, które zresztą potem były kontynuowane przez wielu innych psychologów, okazało się, że rzeczywiście to wszystko ma wpływ, chociaż też z czasem badacze doszli do wniosku, że nasze osobiste doświadczenia także oczywiście jakby modyfikują to, z czym wychodzimy w życiu, bo wychodzimy w życie, o tak lepiej powiem, bo przecież wiecie o tym, że niektórzy ludzie na przykład bardzo ufnie podchodzą do różnych sytuacji, ale gdy ich serce zostanie złamane, no bo tak to można nazwać, czyli mają po prostu bardzo złe doświadczenie, mogą bardzo zmienić swój pierwotne nastawienie do relacji na rzecz takiej bardzo, bardzo dużej korekty, tak? No i o tym mówi bardzo dużo literatura i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wyodrębniono takie trzy, w niektórych literaturze cztery style, w których my kształtujemy swoje związki. I te style mają wpływ na parę rzeczy i tutaj sobie zanotowałam to i Wam to przeczytam. Postrzeganie bliskości i wspólnoty z drugim człowiekiem, sposobu radzenia sobie z konfliktami, podejście do seksu, umiejętności komunikowania pragnień i potrzeb, zobaczcie, jakie to jest istotne, i oczekiwań od partnera i relacji. I kolejne style, o których tutaj będę za chwileczkę mówiła, właśnie dokładnie różnią się pod tym względem. I zobaczcie, już mamy tutaj komunikowanie, czyli to, czy umiemy komunikować swoje potrzeby, czy czujemy się z tym bezpiecznie, że mówimy, posłuchaj, ja pragnę bliskości z tobą, bo przecież do tej bliskości zostaliśmy zaprogramowani, tak? To jest na poziomie biologicznym, nie? Inni ludzie wokół nas po prostu obniżają nasz poziom stresu. Gdy mamy poczucie, że są ludzie, którzy za nami, posłuchajcie, stoją, którzy nas wierzą, którzy nas przytulą. I na przykład, jeśli słyszeliście o językach miłości, zaspokoją nasze języki miłości, bo słuchajcie, możemy czasami góry przenosić. Miłość jest największą siłą, także na poziomie biologicznym, bo psychologowie właśnie robili między innymi badania na ten temat. I teraz, jakie style budowania relacji wyróżniono?
Chyba zacznę od takiego, który mówi się, że jest 20 do 25% ludzi reprezentuje ten styl. To jest styl lękowy. I teraz w stylu lękowym ludzie po prostu boją się utraty bliskich osób, nie? Starają się bardzo odnaleźć tą jedyną osobę, czy tam w ogóle nawiązać więzi, ale w momencie, kiedy ją odnajdują, to słuchajcie, aktywizuje się im ten cykl, który ukształtował się w dzieciństwie albo w dorosłości, czyli ja cię stracę, ja się boję, ty mnie chyba nie kochasz, nie? Ty się do mnie, ty mi nie odzwaniasz, jeju, to chyba coś złego się wydarzyło. I oni są tacy przesadnie lękowi i no, ten strach jest taki bardzo, bardzo dominujący. W takim stylu dominują takie myśli, które mówią o tym, że wiecie, ja jestem niewystarczająca, kto mnie będzie chciał, nie? Takie przekonanie, że ja z niewieloma osobami jestem kompatybilna, więc ta osoba będzie chyba tą jedyną, nie? Bardzo szybko te osoby się przywiązują w taki nadmierny sposób i bardzo często potem widzimy takie osoby, które mówią, przecież ta osoba cię naprawdę źle traktuje, nie? Dlaczego ty z nim jesteś? No ale mnie nikt nie pokocha, nie? Mnie nikt nie pokocha. To też charakteryzuje się tym, że ta osoba ciągle myśli o tej osobie, tak jakby wyolbrzymia te dobre cechy tej osoby, podczas gdy, no wiecie, no, wynika to z tego, że prawdopodobnie w dzieciństwie ta osoba była bardzo zaniedbana i teraz po prostu to pragnienie miłości i bliskości, zresztą uprawnione, jak już widzicie według tej teorii, no zresztą życie nam samo o tym mówi, to powoduje, że ta osoba tak bardzo chce to zaspokoić, że robi to nawet własnym kosztem. I potem mamy takie sytuacje, że ludzie trwają w takich dziwnych relacjach, tacy lękowi, gdzie ktoś ich bardzo źle traktuje, a oni się na to godzą, bo przecież oni nikogo innego nie znajdą. Ale to wynika po prostu z lęku. No i to jest taki jeden z modeli takiego zachowania, taki wzorzec. Drugi to jest taki model, który nazwalibyśmy unikającym, nie? Czyli to są tacy ludzie, którzy, wiecie, wchodzą w relację, na początku jest wszystko ok i w momencie, kiedy już ta relacja się zaczyna zacieśniać, oni po prostu mają poczucie, że ktoś im zaraz zabierze ich wolność, niezależność i siłę. I momentalnie się dystansują. Czyli poznajemy kogoś, ten ktoś jest taki, no fajny, normalnie relacja się rozwija i ty mówisz, no to co, pójdziemy, dzwonisz, już pójdziemy w niedzielę tam, gdzieś tam. Nie, nie mam czasu, mam inne plany. Nie? Nie, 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 nie. I zaczyna się taka gra. Zaczyna się taka gra. I to jest takie bardzo interesujące, bo Jak wiecie, do tanga trzeba dwojga, że tak uproszczę to wszystko. A tutaj zaczyna się coś takiego, że jeżeli taka osoba unikająca połączy się z taką lękową, to ta lękowa się strasznie boi, ta unikająca z kolei unika tej lękowej, która by chciała więcej czasu spędzać i tak być, i być, i być. I wytwarza się taki specyficzny układ, który czasami można zaobserwować w życiu, że są dwie takie osoby, których jedna bardzo chce być, druga jej unika i ciągle jest nie, nie, nie i ta jest taka zapatrzona w nią jak obrazek, ale obydwoje żyją w takim specyficznym napięciu. Albo tutaj też widzimy takie osoby, które, wiecie, raz jedno chce, to drugie nie chce, a potem to chce, a to nie chce. I tak, wiecie, są tacy, ciągle to jest jakiś taki handel, to jest takie mało, mało, mało bezpieczne. No dodam, że życie z takimi ludźmi jest po prostu jakie? Bardzo, bardzo trudne. I ludzie w tym właśnie wzorcu zachowania mają bardzo dużo strategii dezaktywacyjnych, czyli w momencie, wiecie, jak już się zaczyna rodzić ta bliskość, to oni sobie myślą, a to w sumie no jest, zaczyna być fajnie, ale to nie jest ta doskonała osoba moja, nie? Albo porównują ciągle, nie? No a poprzednio to ja miałam taką dziewczynę, nie, nie, ona jednak była lepsza. On z nią zerwał, nie? Wiecie, on już z nią nie jest, ale jednak ona była lepsza, nie? To jest takie, wiecie, tworzenie takich mitów, które jakby powodują, że te osoby są takie odrealnione i one po prostu nie chcą stanąć i zbudować bliskości z tą osobą. Ja nie mówię, że z byle kim, bo to w ogóle nie o to chodzi. Nie zrozumcie mnie źle. Ale nawet gdy przychodzi ta właściwa osoba o tym następnym stylu, który Wam powiem zaraz, bo jest jeszcze jeden styl, taki zasadniczo, to oni nie są w stanie przejść tych swoich, wiecie, tych strategii dezaktywacyjnych i torpedują, nazywamy to chyba też autodestrukcją, torpedują, normalnie torpedują swoje relacje. Oni sami je niszczą. Nikogo więcej nie potrzeba, żeby po prostu wejść, żeby zniszczyć relacje tak naprawdę. W związku z tym, oczywiście, czy to można odwrócić? No można, będę zaraz o tym mówiła, ale przede wszystkim trzeba sobie zdawać sprawę, że są te style i właśnie dlatego Wam o tym mówię. I w związku z tym mamy też trzeci styl, chociaż potem jest też taki czwarty, który jest mieszanką dwóch stylów. To jest styl bezpieczny i mówi się, że mniej więcej 50% społeczeństwa układa sobie bezpiecznie relacje. No, tak przynajmniej wynika z badań tych naukowców, chociaż jak sobie to przemyślałam, to nie za bardzo się z tym zgadzam. Uważam, że raczej dominują, ja bym powiedziała, że dominujące style to są lękowy i unikający w dzisiejszych czasach, ale no badania tak mówią, pewnie ktoś niedługo je powtórzy w podobnych próbach i zakresach, no to pewnie to jakoś tam wyjdzie, nie? No i mamy bezpieczny styl, czyli mamy ludzi, którzy prawdopodobnie w dzieciństwie wyrośli w takich przewidywalnych warunkach, czuli się zaspokojeni, byli bezpieczni, potem mieli w miarę jakieś tam normalne doświadczenia życiowe I są tacy bezpieczni, czyli wiecie, no nie reagują, gdy ktoś ich zrani, to potrafią powiedzieć, posłuchaj, no zraniłeś mnie, nie? Czyli to, co mówiłam na początku, potrafią zakomunikować, nie? Posłuchaj, zraniłeś mnie, wolałbym, żebyś tak nie robił, nie? Nie robią z tego, wiecie, dramatu, nie robią z tego, wiecie, Armagedonu i takiego maniany całej, tylko po prostu potrafią w sposób prosty komunikować, przyjmują też uwagi drugiej osoby, potrafią się dogadać, bo wiecie co, w sumie zasadniczo w związkach to o to chodzi, żeby stworzyć związek, nie po to, żeby stosować podjazdy, walki, tylko żeby po prostu mieć to bezpieczne miejsce, o czym Wam mówiłam na początku, że my jesteśmy do tego jakby stworzeni, prawda? My jesteśmy po prostu do tego stworzeni, żeby czerpać naprawdę zabezpieczenie, takie zaspokojenie emocjonalne od innych osób. To jest na poziomie biologicznym napisane, tak? Na poziomie biologicznym. W związku z tym nasze pragnienie bliskości jest czymś naturalnym dla całej rasy ludzkiej. Tylko widzicie, są te różne style. I mówi się, że jest jeszcze jeden styl, który obejmuje parę osób, ale patrząc na skalę dysfunkcji w naszym społeczeństwie, myślę, że to jest chyba znacznie więcej niż te 3 tam do 5%, które określa się. To jest ten styl lękowo-ambiwalentny, który, widzicie, zawiera w sobie i lęk, i lękowo unikający, czyli zawiera w sobie te dwa komponenty, czyli po prostu już wyższa szkoła jazdy tak naprawdę, nie? To jest taki człowiek, który stosuje zarówno te rzeczy, ma te wzorce zarówno lękowe, jak i unikające. I wtedy właśnie mamy do czynienia z takimi ludźmi, którzy, wiecie, tak, chciałabym, a boję się, nie? I no to wierzcie mi, to są straszne uproszczenia, które ja teraz stosuję, ale tak dokładnie jest. I być może to wszystko brzmi tak, wiecie, sucho, ale na pewno znacie takie osoby wokół siebie, które dokładnie obracają się w tych cyklach, a potem ja słyszę tę historię, Pani Kasiu, jak to jest, że ja ciągle poznaję takich ludzi, ja się w nich zakochuję, a potem za nimi biegam, a potem o nich walczę, a potem zabiegam, a oni tacy są, nie? No bo gdy my mamy głębokie zakorzenione przekonanie i wyrobione wzorce, które wynikają z tych właśnie imprintów, które są w naszej głowie, to zazwyczaj te głębokie przekonania, czyli to są te okulary, które nosimy na głowie, powodują, że my patrzymy w pewnej perspektywie i w pewien sposób na rzeczywistość i to są takie trochę samospełniające się proroctwa. To jest tak, jak ludzie, którzy powtarzają, wszyscy mnie zawodzą, wszyscy są do kitu, wszyscy to, wszystko to, wszystko, wszystko tamto. I gdy tak mówią i postępują w pewien sposób, to oczywiście się to spełnia.
Tak? I no to są takie autodestrukcyjne, to jest taki sabotaż swoich własnych działań. No teraz jak tego uniknąć? To oczywiście trzeba rozpoznać, w jakim stylu komunikujemy, w jakim stylu zawiązujemy więzi. Może trzeba sięgnąć do tego, co się działo w moim domu, tak? Bo wiecie, każdy z nas jest inny i jeżeli oglądacie moje filmiki, no to już same języki miłości pokazują, jak można różnie ukształtować daną osobę, że z jednego domu wyjdą 2, 3, 4 osoby i na przykład jedna osoba będzie się czuła perfekcyjnie kochana, będzie uważała, że ma wspaniały dom, a druga będzie uważała, że w tym domu nigdy nic dla niej nie było. Więc wiecie, to są te wzorce. I teraz te wzorce wpływają na naszą rzeczywistość i na naszą przyszłość, i na nasze wybory, co więcej, nie? W związku z tym warto jest je skonfrontować. Stąd potrzebujemy czego? Potrzebujemy po prostu edukacji, potrzebujemy czasami coś poczytać, czasami coś po prostu przemyśleć, przegadać, przeanalizować po to, aby wprowadzić nowe narzędzia i nowy styl działania. I teraz, czy można zmienić swój styl? Właśnie to jest to pytanie. Ja sobie tutaj wynotowałam, że średnio 70-75% dorosłych pozostaje w tej samym wzorcu kształtowania więzi. Z tych, o których Wam tutaj mówiłam, bo cały czas mówimy, prawda, o teorii więzi, bo to jest ważne, bo te badania zostały tak przeprowadzone. Natomiast 25 do 30% zmienia swój styl w wyniku doświadczeń życiowych. I to jest bardzo ważne, bo z jednej strony można powiedzieć, że oczywiście, jeżeli ktoś miał złamane serce, no to zmieni swój styl. Ale to też pokazuje, że jest dobra nowina, bo można ten styl zmienić, prawda? I właśnie teraz wyszło bardzo dobre narzędzie do tego, które chciałam Wam polecić, jeżeli chcielibyście ten temat przestudiować, bo oczywiście mój parunastominutowy filmik to jest zawsze tylko zaproszenie dla Was do tego, aby temat pogłębić samodzielnie. Ale ponieważ pytacie mnie często, Pani Kasiu, z jakiej książki mógłbym sięgnąć, jaką literaturę, no to dzisiaj proszę, polecam Wam książkę tą, Partnerstwo bliskości, czyli jak teoria więzi pomoże Ci stworzyć szczęśliwy związek. To jest Amir Levine i Rachel Heller. Dam Wam link, oczywiście podlinkuję Wam tą książkę. I ta książka jest znowu bardzo praktyczna. Wiecie, że ja jestem strasznie praktyczna, lubię czytać książki teoretyczne, ale zazwyczaj to, co polecam, jest bardzo, bardzo pragmatyczne i polecam Wam generalnie książki, z których treścią się już zetknęłam wcześniej i po prostu z nimi pracuję. I teraz zobaczcie, tu jest na przykład bardzo, bardzo fajne są takie rozdziały, które mówią rozpoznawanie stylów przywiązania. Krok pierwszy, jaki jest mój styl przywiązania? I tutaj możecie sobie to przeanalizować. Będziecie prowadzeni krok po kroku.
A krok drugi, który mnie niesamowicie tutaj bardzo mi się spodobał, to jest łamanie kodu, rozpoznawanie stylu, przywiązanie partnera. I teraz mamy trzy style przywiązania, bo oni tutaj wyróżniają te główne trzy style, czyli ten lękowy, unikający styl, bezpieczny styl przywiązania. I mówią, jakie pułapki niosą w związku poszczególne style. I tutaj ta analiza jest naprawdę bardzo ciekawa. Następny i ostatni rozdział mówi o bezpiecznej drodze, czyli jak wyjść z tych kodów, o których tutaj Wam mówiłam, dezaktywujących, czyli jak my wchodzimy w związek i dezaktywujemy bliskość, nie? Unikamy bliskości, bo uważamy, że my jej tam nie znajdziemy. Co zrobić, żeby to zaaktywować? I dla każdego typu, to znaczy no, głównie dla lękowego i unikającego, macie tutaj bardzo konkretne wskazówki. W ostatnim rozdziale mamy skuteczna komunikacja, jak mówić, żeby być słyszanym i jak rozwiązywać konflikty, 5 bezpiecznych zasad. Jest też bardzo ciekawy podrozdział na temat tego, kiedy konflikt jest tak mocno wpisany w związek, że kontynuacja tego związku nie ma dalszego sensu. I to jest, myślę, bardzo ciekawe, zwłaszcza w kontekście tego, że mamy no, dzisiaj różnego typu problemy, na przykład gdy mamy narcyza w związku, to ja tego przerabiam na morgi, albo różnego innego typu uwarunkowania. Ale mówimy tutaj w kontekście właśnie tych stylów i teorii bliskości. Więc książka jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Wydało je wydawnictwo Feria. I myślę, że oprócz tego, że ma bardzo ładną okładkę, bardzo mi się podoba. No i oczywiście pachnie zapach książek. Jest bardzo praktyczna i godna polecenia. Kochani, to na tyle. Budowanie więzi, nie? Niektórzy mówią, moi klienci mówią, łeb jak sklep, pani Kasiu, łeb jak sklep. Ale krok po kroku, posłuchajcie, krok po kroku. Te puzelki można złożyć, można to ogarnąć. Po to mamy mózg neuroplastyczny, który można zmienić, który poddaje się naszym działaniom, naprawdę się poddaje naszym działaniom, po to, aby tworzyć po prostu nową rzeczywistość, używając różnych narzędzi, książek, kursów online, czy też, wiecie, terapii, czy też autoterapii, <laughs> czy rozmów z przyjaciółmi. Wiecie, że ja polecam wszystko, wszystko, aby tylko, że tak powiem, działało. <laughs> Kochani, to na tyle. Oczywiście łapka, poproszę Was o łapkę w górę, zostawcie mi subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek, ponieważ teraz będę robiła różne ciekawe, bonusowe rzeczy w najbliższym czasie, więc pewnie chcielibyście wiedzieć, co się dzieje na moim kanale. No i oczywiście zostawcie komentarz. Jeżeli zafrapowałam Was tym, Albo już macie swoje własne doświadczenia właśnie z ludźmi lękowymi na przykład, nie? Z którymi bardzo trudno buduje się związki, gdy się boją o wszystko, albo unikającymi, którzy ciągle budują dystans, prawda? To napiszcie mi w komentarzach, jakie są wasze doświadczenia. Napiszcie mi też o takie rzeczy, że z perspektywy czasu, bo bardzo często mi piszecie, że na przykład szkoda, że nie wiedziałam tego 20 lat temu, nie? Bo wtedy podjąłbym inne decyzje. Właśnie, jaki wiedza ma wpływ na wasze decyzje i co chcielibyście naprawić w swoich związkach, tak? Dobrze, kochani, to na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia. Hej!